Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym kot-, w kolejnym odcinku. Odcinku, e, z gry Don't Starve Together. W sumie to mamy co jeść, bo właśnie zauważyłam, że tu już nam to się robi żółte. W ogóle przydałoby się zrobić jakieś receptury czy coś. Książkę z recepturami. Hmm. Gdzieś to tu kiedyś takie coś było. Papirus. O, dzięki ci. O, albo tutaj. Bucket salt. W ogóle my musimy zrobić kolejną maszynę, tą Alchemy Engine. Czekajcie. Tak, Alchemy Engine. Ale tak nie bardzo o to mi chodziło. Co tu można nowego? Brzytwę nie chcę. Hmm, ciekawe. Patrzcie. Aha, siodło. Właśnie, ja dostałam w prezencie jakieś siodło teraz. Gdzie jesteś, książko? Buket, nie chcę buketa. O, honey. Hmm. Widziałam to gdzieś. No weźcie. Dobra, no to nic innego nam nie pozostaje, jak zobaczyć, co słychać u naszych kwiatuszków. A jeśli możemy, to je podlać. Aha. Tak, no teraz to już niewiele będziemy mogli zrobić. Tak, tutaj sobie to pozbieramy. O kurczę, my już jesteśmy pełni. O nie. Dobra, żeby trochę jedzenia było, a trzeba też dwa króliki zostawić i zrobić sobie nauszniki zawczasu, póki możemy. Moment. Zrobiło się to coś? Zrobiło. Dobra, to teraz zrobimy sobie tak. Mięska dwa. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, a teraz pójdę i podleję nasze piękne sadzonki i to wszystko. E, water. Uuu, a patrzcie, tu jakieś ciekawe rzeczy. A to to w ogóle jakieś takie fire nettle. Pik, pik. To jakieś takie obrażone jest. Wygląda.
Tu ma takie wąsy. Tu ma oczka obrażone. <laughs> Ojej. No w sumie właśnie, my teraz będziemy przyjaciółmi. Pamiętaj. Eee, maskonur. A! A to powiem brzydko. I tutaj rośnie to samo, widzę. Patrzcie. No to nieładnie. Można to, nie wiem, pozbyć się jakoś tego? Chyba że poczekamy, bo to są jakieś ciernie. To nie fajnie. No właśnie, equip. Mogę? Nie. Czekaj. O, tym. Pik. No, nie piknę tego. No trudno. Dobra. Tam coś zaczęło wyrastać. Co to? Chyba ja bym w sumie... Aha, nic ciekawego się z tego nie zrobiło, tak? Czekajcie, bo to jakiś... <gasps> Lepiej ci? Co ci jest? Ty masz gorączkę? Weź to to zjedz. Dlaczego ci jest gorąco? Czekajcie, to się da wsadzić tu? Nie da się. A to się już zepsuło. Czekaj. Co to jest? Nie wygląda za dobrze. Daj to tu. Potem się okaże, że to było bardzo, bardzo ważne. Jak to się mówi, każdego szkoda. Zjedz sobie. Aha, tu jeszcze mam siedem buszów do zrobienia. Czekaj. O, tak. Ale to dziwne, dlaczego on miał taką pokrzywkę, czy co to było? Uuu, pick carrot. Tak, mamy marchewki. Pick corn. Tak, to z tego to jestem bardzo zadowolona. To były klasycy. Mhm. Bardzo ładnie. No, ty to może lepiej nie rośnie. A ty co ci się stało? Potrzebujesz podlewajki, czy co? Chyba trochę to przelałam. No, trudno. Ale tak, co ja chciałam zrobić? To. Więc potrzeba nam cztery deski.
To chyba nie tutaj. O, tu. Raz, dwa. Nie. Czekajcie, a tutaj to mogę gdzieś włożyć? Wiesz co, zrób mi tę przyjemność i zrób mniam. Bo po prostu... Czekajcie. I jeszcze jedną rzecz. Tak, oczywiście. Na to już nie mamy. A czekajcie, kopaczką bym tu chciała. Nie oddałam jeszcze pomidorków. Uwielbiam pomidory, naprawdę. Jakbym mogła, to bym je tutaj cały czas ogarniała. Ale wiecie co? Muszę poszukać czegoś, co pozwoli mi zobaczyć, co to jest za nasionko. I w ogóle co to jest. Dziwne. Jakieś coś. Możemy już iść, bo ja bym chciała wykopać to na przykład. Co to jest? Holy, co to jest? Ej. Wiecie co, ja kiedyś oglądałam takie coś, taki film, że oni polecieli... E... Dziwne. Ktoś tam poleciał na jakąś inną planetę, wiecie, zapewne szukać nowej ziemi i tak dalej. I tam to chyba było ogólnie tak dużo wody i tego wszystkiego. E... I nagle coś podobnego z tej wody wylazło. W sensie wylazło, po prostu ich porwało. A gdzie ja jestem w ogóle? <laughs> Czekaj, bo w sumie to... To chciałam. O, najważniejsze. Szukać drzew. Bo ja w sumie takich drzew to tu nie mam za wiele. Muszę sobie zrobić sama lasek. Niedobrze. A gdzie to jest? Dobra, to nie wiem. Chodź tu. Posiedzisz sobie trochę ze mną.
Set! O, dobra. A ja sobie muszę zrobić las tutaj. Nie wiem, w sumie mogłabym tu. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł też. Bo jeżeli wyjdzie ten end, czy jak to się to tam nazwało. A tu już trójka. <gasps> No i masz baboplacek. Dobra. Dawaj, będziemy próbować jakoś przeżyć. Tak, swój las trochę bliżej zrobić. A czy my możemy już? Chyba jeszcze nie. To? Nie, więcej. Dobra. To tutaj. Za dużo rzeczy mam. Bajzel mam po prostu. Wiecie co, ale ja to normalnie zrąbałam. Bo my teraz mamy trzypoziomowy kokon. Także potem będę sobie mogła go postawić gdziekol-, gdziekolwiek, jeżeli będę próbowała go zniszczyć w ogóle. Ale nie strasz. Yy, nam królowa pajęcza może za chwilę wyjść. Ty chyba zasłabłaś teraz. Czy zasłabłeś z tym, co się teraz stało? Czekajcie, co to jesień idzie? Ty, ale ja jestem ciekawa, co to nas tam poparzyło wtedy. Może to przez to, że to zebraliśmy, to coś. W sumie to podłoga mi się podoba, mogę ją zebrać? <laughs> Tak. Moment, hopie, spokojnie, będzie okej. Będzie pan zadowolony. Czekajcie, gdzie ja tutaj mam? Ale w ogóle może ja tu nie mam. Ale nie, muszę mieć. Ale chyba są schowane gdzieś. Dobra, nieważne. Potrzebuję więcej. Bo trochę mało tego wszystkiego. Za mało drewna mam. Dobra.
Tak, oddaj mi to. Podejrzewam, że jak tutaj już to tak rozwinęli, to yy, znaczy ten farm, to farmy i tak dalej, to będzie można sprawdzić też, jaka, jakie nasionko to jest. Wiecie, bo zaś coś zbiorę, co skróci o głowę i co wtedy? To ja mogę iść w ogóle do jakiegoś większego lasu? Po co? Wszystko ci brakuje. Czekajcie, tu gdzieś był większy las. O, właśnie tu. Ja bym sobie tutaj wtedy zrobiła ten ognisko. Więcej lasu? Dobra, podchodzę dopiero. O, witaj! O, ciekawa jestem. O, i tutaj na przykład. Zrobię już sobie ognisko. No, weź. Tak. I będę sobie ciupać drewno. Tak zrobię. Tylko że jak tutaj coś stąd wylezie. W ogóle wiecie co? Ja myślałam, że jak on tak coś tam go zaczęło parzyć czy coś, ja myślałam, że muchosmok podleciał. I wiecie, im bliżej on jest, to tym bardziej temperatura się podnosi. <laughs> Nie wiem i powiem wam, że chyba wolałabym tego nie sprawdzać. W sumie, serio, przecież przed chwilą to robiłam. Musiałabym trochę więcej złota znaleźć i zrobić złote narzędzia. Tak, i ja w końcu zrobiłam tą łopatę, czy nie? Nie widzę. Więc chyba sobie to wykopię. Mam nadzieję, że starczy. A w ogóle ten dzień się jakoś skraca, więc nie wiem, czy e, jaką będziemy mieć w sumie teraz porę roku, a ty to zjedz. Właśnie. Jeszcze mi z głodu umrzesz. Tyle żarcia, a zaraz. Mogę to podpalić? Nie. O. Tak powinno starczyć. Nie bój się, nie ma problemu. Auć! O!
O matko, komuś się chyba nie spodobało, że tam stałam. Szybciej! Broda się zrobiła. O matko. Co tu się dzieje? Aha, już kolejny stak łapie. O mamusiu, ty, ja muszę stąd pitać. Dobra, tyle mi wystarczy. Co to? Ty, ja myślałam, że jak trochę pójdę w tą ciemność, to się nic nie stanie, a tu nagle haja. O, to bym się tutaj odrodziła. Ty, ale ciekawe w sumie, co to też te dziwne, pływające rzeczy były. Coś, coś, coś czuję, że dużo nie pożyję. To chyba nie jest mój dzień. O, a one się psują. Patrzcie, te seedsy, nasionka. Wiecie co, ja lepiej stąd pójdę. No to nie ma sensu. Tak. I od razu zrobimy właśnie plant, plant, plant. Trzeba zrobić porządek z tym. I więcej już może tego nie będę nosić, bo to jest bez sensu. Co, za blisko dziury jest? W sumie może być taki jeden krzywy. Dobra. E, mm, ała! O, coś, coś kiepsko to widzę. Serio? Ej, a czujecie? Ja mam sześć. Mam kwiatuszek. Jakie to cudowne. Mam kwiatuszek. Mogę to dać do jedzenia? <gasps> O. Mogę to dać? Nie. Co to jest? Wiesz co, jakoś nie jestem pewna, czy chcę to jeść. A! Co znowu? Need ice or shade. Mamy lato? Anku skillet. Nie! Nie, ja się nie resetuję. Ja lecę. Czekajcie. Daleko to było? Tutaj to jest. A nie ma gdzieś bliżej?
Dobra, wiem, że tam to jest. Ej, serio? Który to jest odcinek? Co to ma być? A mogę latać? Dobra. O, tutaj są jedzonka. Marchewki. Czekaj, już lecę. Gdzie to jest? Halo! Ej, siedemnasty dzień. Po prostu jest lato. Chyba. O kurka. Dobra, przybyłam, przybyłam. Touchstone. Wychodzę stąd. Resurrected i kurka wodna, ile ja teraz muszę rzeczy zrobić. O nie. Kiepsko to widzę, naprawdę. Jestem totalnie nieprzygotowana na to, co się teraz dzieje. Musiałabym sobie jakąś czapkę znaleźć. Stay cool and dry. Okej, dobra. O, ale nie omieszkam zabrać karotek. O, trochę życia mam więcej. Chociaż tyle. Dobra, nie bierz tego, musimy stąd uciekać. Ja mam nadzieję, że nikt nic nie zjadł stąd. Nie, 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 close. Dziewczyno, znaczy chłopie, co ty robisz? Mam kwiatuszek. Tak, um, tak. O kurwa. Zjedz. Okej. Nie wygląda to za dobrze. Czekaj, to bym tu... Po prostu to dropnij. To sobie wezmę na głowę. A ty proszę mnie nie stresuj. Czekajcie, i teraz tak, ja chciałam zrobić... Co chciałam zrobić? Think tank. Science at Sea. Wiesz co? Chyba nie. Eee... Dobra, teraz potrzeba kamieni. Dwóch. Dobra. Eee, to w gruncie rzeczy możemy na razie wyrzucić. Zróbmy to najszybciej jak się da i tyle. Czekaj. I teraz złotko potrzebne. A szyszki się na chwilę schowa. Więc Zrób jeszcze jedno. Dzięki. Tak. Store. No nie gadajcie. Dobra, ale będzie mnie stać na to, żeby zrobić. Aha! Dobra, ale my w sumie powinniśmy kończyć. E, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, co o nim myślicie. I, i... Nie chcę umierać. I do następnego. Pa!